Cześć, tu Kinga i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem z mojego rodzinnego miasta, do którego zamówiłam sobie paczkę, bo wydawało mi się, że tutaj będę, żeby odwiedzić rodzinę, ale rodzina wyjechała na wakacje do innego <laughs> kraju, um, także nie była to mądra decyzja, trzeba było po prostu zamówić to do Empika, w którym pracuję, ale przynajmniej mamy fun vloga. Nagrałam tutaj trochę przebitek i odwiedziłam zarówno e, tutejszy Empik, jak i bibliotekę, i byłam jeszcze w jednej księgarni, w której po prostu wzięłam jakąś książkę, bo to była taka, wiecie, niezależna księgarnia, więc miałam takie dobra. Um, trzeba wspierać niezależne księgarnie, żeby ich nie zeżarł na przykład Empik. Także taki był mój plan. A książkę kupiłam tango za piętnaście złotych. <laughs> Dawno nie widziałam tak <laughs> tanich książek. Bardzo fajny dzień, powiem wam, bo nie jest ani tak gorąco, jest tak strasznie przyjemnie i właśnie znalazłam mnóstwo fajnych książek, ale ja chyba wam pokażę po prostu, jak już wrócę do mieszkania, bo um, <laughs> nabrałam mnóstwo. Będzie też book haul i być może jeszcze coś poczytam. Także superowo. Ale tak chilluję tutaj bombkę i uwielbiam ten park, a jeszcze jest tak przyjemnie i jakoś tak wow, miło mi. <laughs> Rzadko, rzadko to się zdarza.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Także polskie tango, nogi w błocie mangrów, Wisła to grząskie bagno. Tak mi strasznie chodzi to po głowie ostatnio. W ogóle mam ostatnią fazę na e, raperów polskich. Nie wiem, skąd mi się to wzięło totalnie. Może przez to, że ostatnio na imprezie poleciało osiem kobiet i potem zaczęłam słuchać Taco i okazało się, że bardzo mi się podoba to, co Taco ma do powiedzenia. A potem odkryłam Alias. Alias jest lesbijską raperką i jej teksty są strasznie relatable. Opowiada też o doświadczeniach swoich jako queerowej osoby żyjącej w Polsce. I strasznie mi się podobała na przykład piosenka Wieczny Czerwiec.
której przesłaniem jest, jak można się domyślić, to, że chciałaby, żeby dla nas, queerów, trwał wieczny czerwiec. Także Alias, love you. Musiałam się z tym podzielić, bo jakby życzę Alias wielkiego sukcesu i ta muzyka jest zajebista, więc totalnie polecam. Jeśli lubicie hip-hop, nawet jeśli nie lubicie, to i tak spróbujcie, bo Alias jest zajebista. <laughs> Promo, promo part over. Ale przyjemnie. Boże, tak mogłoby być zawsze. O. O mój Boże, o mój Boże, chciałbym, żeby wszędzie były Żoliborze. O. To teraz jestem ja z moim miastem rodzinnym, serio. Może pokażę Wam wszystkie te książki, które dzisiaj zdobyłam. Pierwszą z nich było to Nightwood Djuna Barnes. O tej książce usłyszałam od takiej amerykańskiej booktuberki y, Asany Booknook, która jest też lesbijką i w swoim filmiku pokazywała książki z lesbijskimi wątkami romantycznymi, które są warte przeczytania. I zaczęła od klasyków i to było jednym z, z nich, jednym z pierwszych. I jest to zbiór opowiadań o takich przygodach amerykańskich i jakby europejskich queerów w Paryżu w latach dwudziestych poprzedniego wieku. Także to może być, kurczę, naprawdę ciekawe. I trochę daje mi vibe, vibe'a mojego Giovanniego. Także brzmi to obiecująco i mam nadzieję, że mi się spodoba. Kolejne dwie książki, które kupiłam w Empiku, to Ruby Fruit Jungle. I ta książka też ma lesbijskie wątki, a na pewno napisana jest przez lesbijkę Ritę Mae Brown, pisarkę, scenarzystkę, działaczkę feministyczną i aktywistkę L G B T, która chodziła z Fanny Flagg, autorką Smażonych Zielonych Pomidorów. Jakiś czas temu moja przyjaciółka polecała mi film i książkę, także super fajnie. Nie obejrzałam jeszcze, bo planuję książkę najpierw przeczytać, ale to jest śmieszne, że one ze sobą chodziły. Przeczytam Ruby Fruit Jungle, potem Smażone Zielone Pomidory, obejrzę film i dam wam znać, co myślę o tych książkach. Totalnie nie mam pojęcia, o czym ta książka jest. Jakby dla mnie wystarczającym powodem, żeby książkę kupić, jest to, że ma queerowe wątki, no bo chcę czytać jak najwięcej książek dotyczących tematyki L G B T, także coś wam powiem, jak już przeczytam. Kolejną książką, którą stamtąd wzięłam, było Drzewo krwi Kim de l'Horizon. I ona była w takiej dobrej cenie za niecałe trzy, trzy dychy, bo ma lekkie uszkodzenie. Także w ogóle warto patrzeć na te uszkodzone książki, bo niektóre mają takie małe pierdołki, a już są o połowę tańsze, więc giga slay. A ta książka mnie zaciekawiła. Pisała ją osoba nie, niebinarna i opowiada o, wydaje mi się, że dorastaniu e, jako osoba niebinarna w Niemczech tutaj. Ja nie wiem, o czym to jest, tylko po prostu stwierdziłam, że było to interesujące i jest tutaj coś o poszukiwaniu korzeni i będzie miało jakieś takie słowiańskie, wiedźmowe wątki z tego, co <laughs> wynika z tego opisu. Nawet nie chcę za bardzo wnikać, o czym dokładnie jest ta książka, bo jednak najlepiej jest po prostu poznawać ją yy, tak, jak opowiadana jest historia. Także wydaje mi się, że to też będzie jedna z takich książek, która jakby skrywa w sobie więcej, kiedy się po prostu ją przeczyta i doświadcza jej się samemu. No i tak jak już mówiłam, queerowe wątki dla mnie wystarczająco dobry powód, żeby książkę przeczytać. Cieszę się też, że w dobrym stanie dobrałam za dobrą cenę. Wcześniej wspominałam Wam, że kupiłam Tango z Sławomira Mrożka. Ja już Tango czytałam, chociaż chyba nawet nie jako lekturę w liceum, tylko po prostu w ramach przygotowania do, do matury. No i podobało mi się, kiedy to przeczytałam. Yy, podobał mi się humor i miałam sporo frajdy, także w ogóle w sumie chętnie bym to przeczytała jeszcze raz, bo już tak dobrze tego nie pamiętam, ale dobrze się przy tym bawiłam. Tyle. Chciałabym kiedyś przeczytać w tym Zabierałem. Biblioteka w moim rodzinnym mieście to jest slayerka. Nawet książki po angielsku tutaj są. Ale to, co mnie zdziwiło, to to, że się pojawiły tutaj w Empiku książki po angielsku. Wcześniej były w największych salonach w Warszawie. Nie wiem, czy to jest nowy wymóg, ale slay.
W parku nie dokończyłam Wam o książkach, które wypożyczyłam z biblioteki, bo jakiś pan dosiadł się na ławkę obok i zrobiło mi się głupio, więc kończę to w zaciszu mojego własnego pokoju. Pierwszą z nich, ta, na którą się tak podekscytowałam, to Kelner Doskonały Alaina Claude Sulzera. Alain Claude Sulzer. <laughs> Nie mam pojęcia, um, jak to wymawiać. Wydaje mi się, z taki, że z takim bardziej francuskim akcentem, bo pochodzi on ze Szwajcarii. I ta książka opowiada o relacji pewnego kelnera Ernesta, który pracuje od ponad trzydziestu lat w mm, hotelu w Szwajcarii. I w czasach swojej młodości poznał tam kelnera Jakoba, um, którego on kształcił. I potem jakoś ich drogi się rozjechały i po tych ponad trzydziestu latach Jakob pisze do niego list. Ale ten list... Ja i Ernest obydwoje myśleliśmy, że będzie on bardziej romantyczny, a prosił o pieniądze. Mężczyźni, dramat. Przeczytałam na razie czterdzieści stron i jest całkiem nieźle, aczkolwiek nie mogę się doczekać, aż dotrzemy do tego, jak rozwijała się ich relacja, bo póki co dużo było kelnerowania i akurat ja mm, lubię takie opisy codzienności i generalnie w takiej branży pomagania ludziom, jakby obsługi klienta. Więc póki co jest całkiem ciekawe, ale nie trzepie, ale mam nadzieję, że się jeszcze rozkręci. Kolejną książką, którą znalazłam, e, były dwa dramaty. Wizyta starszej pani i Fizycy Friedricha Dürrenmatta. Jest to szwajcarski dramaturg, proz-, prozaik i eseista i na szczęście tutaj z tyłu napisali, o czym są te dramaty. I Wizyta starszej pani to jest taka tragiczna komedia, która e, mówi o tym, jak wszelkie zasady moralne wylatują przez okno, kiedy w grę wchodzą pieniądze. I trochę mi się to skojarzyło z Graczem Fiodora Dostojewskiego, bo tam też cała rodzina i znajomi pewnej starszej kobiety czekają, aż ona umrze, żeby dostać po niej spadek. Więc wydaje mi się, że to może być, mogą tutaj być jakieś podobne motywy, więc jestem ciekawa, jak to się rozegra. Natomiast Fizycy to komedia kryminalna, e, która mówi o odpowiedzialności uczonych w świecie, w którym rozwój moralności nie nadąża za rozwojem nauki. Brzmi dobrze. O czym to będzie dokładnie, to zobaczymy. Ale widziałam kiedyś takiego mm, tweeta, albo to były komentarze na YouTubie, o tym, jak wyglądałaby faktyczna Jakby apokalipsa. Ktoś powiedział, że najstraszniejszą rzeczą, która mogłaby się wydarzyć w świecie nauki, byłoby, gdyby przestała istnieć organizacja, która bada właśnie moralność i która zabrania nieetycznych zachowań w nauce i zabrania niektórych eksperymentów, na przykład eksperymentowania na ludziach. I to było jakby w kontekście y, pomysłów na dystopię. Z tym mi się to skojarzyło, także to brzmi bardzo ciekawie. Kolejną książką, jaką znalazłam, było Lato Tove Jansson i to opowiada o tym, jak pewna sześcioletnia dziewczynka spędza lato na małej wysepce ze swoją babcią i tam budują łódź i prowadzą dużo rozmów. I to brzmi jak taka bardzo urocza historia o przyjaźni, można powiedzieć, między starszą kobietą a taką młodą duszą dopiero wchodzącą w życie. I to brzmi po prostu bardzo uroczo i mam nadzieję, że będzie to taka um, pocieszająca historia. Tak. Są tutaj też ilustracje Tove Jansson. Um, I w ogóle ta książka jest tak bardzo przyjemnie wydana, także a, to jest zawsze duży plus. I generalnie uwielbiam ilustracje Tove Jansson. Pomimo tego, że jakby mm, nie mam takiego przywiązania do muminków, to podoba mi się to, y, jak są one wydane i jak to wygląda. To jest ta ilustracja z okładki. I ostatnią książką, jaką znalazłam, byli Immortaliści Chloe Benjamin. I ja o tej książce słyszałam kiedyś na BookTubie w jakimś dwa tysiące siedemnastym i totalnie nie miałam pojęcia, że to zostało przetłumaczone na polski, a chciałam przeczytać, bo wydawało się interesujące. Opowiada to o czwórce rodzeństwa, którzy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym mm, zachodzą do takiej kobiety, która mówi, że potrafi przewidzieć, kiedy ktoś umrze. I to brzmi super ciekawie. Wydaje mi się, że niektórzy z tego rodzeństwa faktycznie do niej idą i dowiadują się, kiedy umrą, natomiast inni nie. I obserwujemy losy tego rodzeństwa i to, jak ta wiedza o tym, kiedy umrą, jak ona wpłynęła na ich życie, co postanowili później zrobić i jak z tego życia czerpać i jak też minęło dla tych osób, które um, zdecydowały się nie wiedzieć, kiedy umrą. Także to może być fajne. Zobaczymy, ale śmiesznie. W ogóle to jest niesamowite, że ja tę książkę dorwałam po tylu latach i to w mojej rodzinnej bibliotece. Ta biblioteka jest niesamowita, tam są takie perełki, których się nie znajdzie nigdzie indziej. Dlatego uwielbiam chodzić do bibliotek, bo po prostu Tam znajduje się książki, o których nigdy wcześniej się nie słyszało i czasem potrafią być naprawdę dobre. Jedną z takich książek są Pęknięte połówki Mlecznego Słońca. Nie przypomnę sobie teraz nazwiska, natomiast jest to zbiór poezji e, osoby o afrykańskim pochodzeniu. Te wiersze opowiadają bardzo dużo o tym, jak to było wychowywać się w takim miasteczku afrykańskim, gdzie bardzo dużą władzę i autorytet mieli biali żołnierze, i też o mm, losie kobiet, o tym, jak e, były wykorzystywane seksualnie, więc jakby tematyka jest mocna, ale e, wiersze były niesamowite. I właśnie znalazłam tę książkę totalnie przypadkowo, po prostu chodząc sobie po tej bibliotece, bo ona nie ma podziału na gatunki, na przykład nie ma działu kryminał, tylko jest podzielona wobec, według krajów. Jest literatura amerykańska, brytyjska, afrykańska, szwajcarska i tak dalej. Więc to jest super fajne, bo też można sobie pochodzić i, i znaleźć książki z różnych właśnie krajów i dzięki temu tak łatwiej poczytać coś jakby spoza zwykłego kręgu kulturowego, w którym się jest. A to jest jednym z moich celów czytelniczych. I właśnie dlatego mam y, takie randomowe książki, tutaj fińska, tutaj y, dwie szwajcarskie i ta jedna amerykańska. Także po prostu chciałam spróbować czegoś nowego i mam nadzieję, że to będą książki, które mi się spodobają. Zobaczymy. Mam też duże nadzieje wobec Drzewa Krwi i Ruby Fruit Jungle, bo to mogą być takie książki, które po prostu zmieniają trochę chemię mózgu. Także na to liczę. Zobaczymy, jak będzie w praktyce, ale jestem podekscytowana. Jak na wypad po jedną książkę skończyłam z gigantyczną stertą książek. <laughs> I to chyba wszystko, co miałam Wam do pokazania w tym vlogu. Jeśli będę jeszcze coś ciekawego robić, to nagram Wam z tego klipy, natomiast zapewne nie. Dosłownie miałam ten filmik zmontowany, ale wiecie co? Skończyłam właśnie Kelnera Doskonałego i rany boskie. Aż Wam muszę opowiedzieć, bo się prawie popłakałam na tej książce. Nie oceniajcie książki po okładce, bo może nie wygląda to obiecująco, ale to jest jedna z lepiej napisanych książek, które przeczytałam. W ogóle ja na początku nie zwróciłam absolutnie uwagi na to, że to w zasadzie jest facet z gołą klatą na okładce. To wyglądało dla mnie jak jeden wielki cień <laughs> i dopiero kiedy pokazywałam tę książkę moim dwóm przyjaciółkom, zwróciły uwagę na to, że wygląda to strasznie, jak jakieś porno. Jakby jest tam faktycznie seksualność i to jest dużo, dużym elementem tej książki, ale to nie jest porno.
Tak jak Wam mówiłam na początku, ta książka opowiada o relacji dwóch kelnerów w dość prestiżowym hotelu w Szwajcarii. Moment startowy tej książki to kiedy Ernest dostaje list od swojego byłego ukochanego Jakoba. I on manewruje między dwoma liniami czasowymi. Opowiada o tym, co dzieje się obecnie, ale także o tym, co działo się te ponad trzydzieści lat wcześniej, kiedy poznał Jakoba i jak wyglądała ta ich relacja. Bohaterowie tej książki są bardzo ludzcy. Oni popełniają błędy, ranią siebie nawzajem. Są tutaj różne zawirowania losu i głębie relacji, które Jakob posiadał ze wszystkimi bohaterami w tej książce. Bardzo mi się to podobało. Cała ta historia, sposób, w który jest przedstawiona i jak dowiadujemy się o tym, co się tak naprawdę działo, jest bardzo interesujący. Widać, że autor faktycznie miał relacje i to dosyć trudne relacje z innymi ludźmi, bo sposób, w który opisuje, mm, nawet nie to, że do końca związki, ale emocje, które przechodzi człowiek w kontaktach z innymi ludźmi, to było niesamowite. Ludzkie relacje i codzienność, życie kelnera, faktycznie to grało dosyć dużą rolę, bo Ernest, główny bohater, całkowicie oddaje się pracy, żeby zapomnieć o bólu, którego doznał jako dwudziestoparolatek od swojego ukochanego Jakoba, który kochał go mniej niż Ernest kochał jego. Sposób, w jaki jest to opisane, top tier. To jest niesamowite, że książka, o której nic wcześniej nie słyszałam, która totalnie by mi umknęła, gdyby nie to, że zaszłam do tej biblioteki. Tak bardzo mi się spodobała. Moja rodzinna biblioteka, jak zwykle najlepsze miejsce na świecie. Slay. Dzięki za trzecią pięciogwiazdkową książkę w tym roku. No to co, trzymajmy kciuki, żeby reszta tych książek to też były książki cztero- albo pięciogwiazdkowe. I to tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć.